Siemaneczko, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. Będziemy dzisiaj grać w pary. Sobie sami pogramy. Mój kolega dobry gracz będzie potem z nami grać, ale to wstawimy oddzielny filmik. No i to po prostu będzie wyglądało tak, że nagramy ten filmik, potem będziemy nagrywać z moim kolegą, dobrym graczem. No, jak chcecie nas dodać, to ja Artur Michta 1111 1, a mój kolega to dobry gracz 17. Nie mam jeszcze kodu, no ale... A przypominam, że mamy jedno konto darmowe właśnie, znaczy nie darmowe, tylko jak kto nam polubi wszystkie filmy, które będziemy mieli, będzie nam cały czas polubiał, to za miesiąc wygra konto, na którym obecnie teraz gram. Jest 24 skiny, 24 skiny, jest 24 skiny, no gram z jakimś typkiem. No dobra, nie będę przedłużać i nie będę tak gadać. Lecimy sobie na karkołomne kino. W ogóle mi się to nadal ten pokazuje. Piszcie w komentarzu, jak się wam nadal też pokazuje. Spróbuję zaznaczyć tak samo jak ten gościu. O. No nie mówcie, że tak samo nie. A odznaczył już. Ja sobie polecę na moją ulubioną miejscówkę, czyli tutaj na ten busik. Zawsze tutaj miałam szczęścia. No a dzisiaj widocznie nie ma tego szczęścia. Ale lecę też tutaj. O, no i tutaj za to jest szczęścia. Ja tam wolę bardziej MK, no ale lepsza niż nic. Lepsza niż nic, naprawdę.
Sobie pozbieramy troszeczkę też maców. Zaraz sobie pozbieramy maców. Troszeczkę drewienka. Mój typek chyba ma gościa. Ucegły to bardzo dobrze. Zobaczmy, czy otworzył skrzynkę. Otworzył. Chyba że to nie był on. Bo tutaj strasznie dużo typów moim zdaniem leci. Bardzo dużo. Kurde, nie to. La, la, e, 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 Maria, la, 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 he, he. La, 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 he, he. Kurde, chciałam go. Dobra, zabrałam mu. Na szczęście. Zabrałem mu. No i jest dobrze, powiem szczerze. Mi tam się podoba wszystko. Giereczka cała. Ja tam bardzo kocham Fortnite'a. To jest dla mnie normalnie jak mój domek. To taki Fortnite. W ogóle mam do was pytanie. Czy wy w ogóle lubicie i czy w ogóle gracie w Fortnite'a, to podajcie mi swój nick, to ja was mogę dodać, jak chcecie. Chyba że sami do mnie sami mnie zaprosicie. Ja będę dodawała wszystkich. Na PlayStation w ogóle gram, nie wiem, czy powiedziałam. Będziemy grać tutaj te wszystkie te gry. No, a obecnie gramy w Fortnite'a. Nie wiem jak wam, ale mi się strasznie podoba. Dobra. Kurde. Dobra, to my sobie pójdziemy do strefki. Chociaż mamy blisko. I powinnam troszkę pozbierać tych maców. To jest dobry pomysł. Ale bym tam spadła. A wezmę sobie tą maszynówę, tylko szkoda, że jest tam. Że jest... Kurde, nie ma maców. Sobie pozbieramy. O.
W sumie... Nie, no dobra. Szara MK się chyba nie opłaca. No serio. Wiem, że mam macę, ale lepiej nie będę tak marnować, bo jeszcze zaraz goście będą. W ogóle ja tak dobrze nie gram, jak wy myślicie, ale po prostu lubię grać i mam nadzieję, że mój filmik się rozwinie z innymi filmikami. Po prostu marzę, żeby zostać youtuberem. Będę robiła też jak chcecie wyzwania. Piszcie w komentarzu, czy chcecie wyzwania. Bo jak chcecie wyzwania, to wam będę mogła pomagać. I będę mogła z wami grać na filmikach, jeżeli zezwolicie, żebyście byli w sieci, bo mogę też grać nie na filmikach. Ten film będzie trwał prawdopodobnie 20 minut, bo jest ogólnie teraz, zaraz będzie 15, bo jest 14:57. No i sobie po prostu o 15:15 kończę ten film. Prawie za 15 minut, więc tak długo nie będziecie musieli mnie słuchać. <laughs> Sorry, że tak dużo gadam, ale ja jestem przyzwyczajona. Jestem przyzwyczajony. Po prostu jestem tak przyzwyczajony do tego, do gadania. W ogóle tutaj był gościu, bo nie widać naboi. No, to nie wiem w ogóle, jak macie TikToka, to ja nie powiem, jaką mam nazwę, bo wy odkryjecie, jakiej jestem płci i tak dalej, i tak dalej. No więc ogólnie to w ogóle rozpalę ognisko. Albo i nie, bo gościu ma gości. Muszę ich odstraszyć przynajmniej, nie że do nich nawalam, tylko po prostu muszę ich na razie odstraszyć, bo mój gościu już leży. Jezu, boję się, że pierwsza gierka mi się nie uda, ale to na razie będzie oczywiste. Czekaj, on pije poty. Ej, w ogóle nie widzę celownika. Aha. To wy też tak macie? Dobra, przynajmniej wiem, gdzie strzelam. No dobrze już, bez agresji. On.
Elo, ziom. Ja tak wolę dobijać, żeby od razu mieć macy i wszystko też inne. Lepsze bronie i tym podobne. Ła, fuck, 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 fuck. Będę musiała się... O kurde, strefa. Dobra, poczekam aż tam ten gościu. I'm Peppa Pig. Dobra, będę musiała lecieć. Jak najszybciej. Dobra, miał dwie apteczki. Gościu mój debnie. Debnie, debnie. Ja go zaraz uleczę. Spokojnie, gościu. W ogóle nie wzięłam żadnej dobrej broni. Wyjmę go ze strefy najpierw. Chociaż miałam wyzwania, ale wolę się tak nim nie bawić. Do strefy będziemy musieli iść. Co? Broni ci potrzeba? No to masz. O, potki chcę wziąć. Dobra, lecimy z tym koksem. Przeładuję sobie tylko bronię jeszcze. Dobra, mam dość dużo maców, nie potrzebuję, Jezu, ale to zarąbiście wygląda ta strefa. Boję się, że na jakichś kotów, jakichś kozaczków wyjdziemy. Gra się skończy źle, po prostu. Krótkim słowem to źle. Tutaj niech gościu mają, chyba że stamtąd wziął. Chyba tam jest gość. Nie, dobra. Ja sobie wezmę lepiej na tą broń. Szkoda tylko, że teraz rozpaliłam ogniska, jestem naprawdę głupia, jednak nie rozpalajcie, błagam, tych ognisk. A i nie będę zmieniał głosu. I mówię raz zmieniała, raz zmieniał, żebyście nie odkryli mojej płci. Na sam początek mówiłam zmieniał, potem zmieniała i tak dalej. Będę mówić aż się dowiecie, bo niedługo, przynajmniej jak będzie 100 lajków na całym moim koncie, to wiadomo co, pokażemy twarz, no i tym podobne takie rzeczy.
Na razie już gram ile minut? 12, jest 15:03. Znaczy nie gram, tylko z wami ten. Na razie jest 12 ten. 12 minutowe. W ogóle, no znowu nie mam tego, zaczekaj, ja na chwilę wywalę tą broń. Ej, no coś mi się zwaliło. Muszę zmienić snajperkę na nawet, no na jakąś inną snajperkę po prostu. Żeby była inna snajperka. Aha. Aha. Ile drzwi, ej, bez sensu są te drzwi. A tam jest gościu. Jezu, czemu ja nie mam tej głupiej... A, tam też jest gościu. Tam nikogo nie ma. Jezu, nienawidzę tej głupiej snajperki. To jest gówno, a nie snajperka, naprawdę. Przepraszam za takie słowa, no ale... Taka jest prawda. Dobra, teraz spróbuję tam gdzieś ten znacznik. Dobra, czyli już wiem, gdzie strzelę. Tak mniej więcej na środku, ale nie idealnie. To gdzie w końcu, typie, gdzie mi zaznaczasz, dzbanie? O, gościu są tam. Ale lepy bym dostała. Było blisko. Ale lepy dostałam. Błagam o jakieś leczenie, błagam. Gdzieś jeszcze są typy. Dobra, wiemy, że mamy dużo maców, to spróbujemy z macami grać. Dobrze. Dobra, dostał 60 heada. Dobra, przy mnie to trzeba się obudować, bo ja to kozak jestem, chcę tylko wam to powiedzieć. Tam, tamten, ten. Jeszcze gdzieś tam nawalają. Aha, no dobra. Ej, no co mi jest z budowaniem? Elo, ziomek. Buduję się, żeby tutaj mnie żadnej snajperzy nie ten. Dobra, on mam nadzieję, że ich zabił. Jezu, 10 HP, co ja zrobiłam. Dobra, nice za broń. Ej, no zostaw mi jakieś leczenie. O, nice. Najsik, najsik, najsik. No dobra, najpierw leczenie. Potem wymienię sobie broń.
Give me slap. Jezu, mam dość mało maców teraz. Znaczy, nie, że w ogóle mam mało maców. Jezu, boję się, że zaraz coś ze snajperki mnie porobi. Give me slap. Give me stop. No nie, no każda snajperka jest bez tego, bez celownika. Ja myślę, że możemy to wygrać. W ogóle będę mogła wam pokazać moje zdjęcia z wygraną, bo ja miałam tyle wygrań, że to głowa boli. Ognisko, o, o. No pokaż łepek. Pokaż łepek. Dobra, czyli jednego już chyba tam powalił. Aha, znowu zaznaczyłam zamiast ten. Nie, to nie powalił, sorry. Ale mam mało HP.